I tutaj są takie druciki. Też przybliżę, żeby je było widać. Mocuje się je, żeby pszczółki sobie nadbudowały plaster na tym. Dzień dobry. Dzisiaj ktoś by pomyślał, przedstawię robienie wafli, ale nic podobnego. Dlatego, że może to coś tutaj wygląda jak wafle, które tylko będzie można przełożyć czymś słodziutkim, ale zwróćcie Państwo uwagę, że to nie jest kolor wafla do końca i to jest związane z zupełnie inną tematyką niż kuchenna. Proszę spojrzeć. Przybliżę kamerą. Wezmę teraz, proszę bardzo, praktycznie jak wafel, ale służy zupełnie do czego innego. A mianowicie to jest już umieszczone w ramce i to jest taka nadbudowa plastra pszczelego, to znaczy inaczej nazywa się węza. I tutaj pszczółki normalnie budują na tym swój plaster. To jest tak na świeżo, jeszcze nic nie zaczęte. I zaraz tutaj wyjaśnię. Żeby stworzyć taką ramkę dla pszczółek, to dostajemy coś takiego. Kupuje się to. Są hurtownie dla pszczelarzy. W internecie się takie hurtownie ogłaszają. I na czym to polega? Kiedy już chcemy sobie taką ramkę złożyć, to tutaj widzicie Państwo, jest ta część większa.
Taka duża, czyli ta będzie. Później są te poboczne mniejsze, jeżeli chodzi o składanie ramki. Te poboczne części, ta z drugiej strony i na spodzie ta najmniejsza, czyli analogicznie tutaj dolegająca. Z tej strony na dole ramka nie wystaje, natomiast tutaj jest wysunięta, a dlatego, że po prostu zamieszcza się ją na ulu, czy w ulu. I tutaj są takie druciki, też przybliżę, żeby je było widać. Mocuje się je, żeby pszczółki sobie nadbudowały plaster na tym. A tutaj też coś koło nas specjalnego. To jest miód skrystalizowany. Właśnie ten miód, który jest miodem pochodzącym ze sklepu, on się nie krystalizuje, ze względu, że nie jest do końca, wiadomo, naturalny, a ten naturalny po pewnym czasie będzie się krystalizował. Ten jest na przykład częściowo skrystalizowany. I taki właśnie miód, który jest skrystalizowany, doskonale nadaje się do smarowania na kanapki. Ten w wersji płynnej, no to na pewno można sobie posmarować też kanapkę, ale to będzie bardziej takie wodniste, dlatego doskonale można sobie tym posłodzić na przykład herbatę, kawę, bo to jest cukier naturalny. A tutaj już jest ulik wielkopolski, drewniany, bo jeszcze jest typu warszawskiego. No ten ulik można sobie tam pomalować jak się chce, nadać im takie barwy, jakie się lubi, albo można pozostawić taki w formie surowej, naturalnej. Tutaj też pszczółki fajnie chodzą, chociaż jest to ten nowszy ulik, drewno takie świeżutkie, jak widać. Też słychać, jak one tutaj sobie pracują. Bardzo fajnie.
To jeszcze zbliżę, widać sęki. Tym miodem dominującym u nas no to jest wielokwiatowy. Jest też miód na pewno i spadziowy, chociaż jest go troszkę mniej. Jeżeli chodzi o naszą mini pasiekę, na pewno też ten wielokwiatowy jest troszkę tańszy niż miód spadziowy. Teraz coraz rzadziej o tą spadź, rzadziej o te rośliny i te drzewa, które po prostu dają ten rzadszy miód ze względu na suszę. To też jest po prostu taki, można powiedzieć, rok średni dla pszczelarstwa, więc trzeba się zadowolić tym miodem wielokwiatowym. Cieszymy się z tego, co mamy na pewno. Tutaj też widzimy to te nasze pszczółki dalej, jak się one tłoczą, one tak będą cały czas chodzić od rana do wieczora. Oczywiście jak jest deszcz, one nie latają ze względu na to, że te skrzydełka by się im posklejały, także one najchętniej kursują, jak jest słoneczko, ciepło, ale też nie może być tak bardzo duży upał, bo też wiadomo, on szkodzi i zwierzątkom, też i owadom. Akurat no tego ulika na pewno nie będziemy malować, bo tutaj nie chodzi o ich urodę, a na pewno chodzi w tym momencie o użyteczność. Jeżeli się ma tego czasu wolnego więcej, to jak najbardziej można oddać się i sztuce. Także tutaj w dali słychać też gdzieś traktory, bo jest to akurat wieś, więc wsi zaciszna, wsi spokojna, ale jak są prace, to nie zawsze jest jednak taka zaciszna i spokojna. To jest wirówka. Ona doczekała się też swoich zdjęć na wcześniejszym filmiku. Bierzemy tutaj, umieszczamy ramkę. To jest tylko tak prowizorycznie. Ramka nie jest wypełniona miodem, tylko dopiero ona będzie zakładana. Mamy tutaj mechanizm korbkowy i tutaj właśnie wprowadzamy ramkę w ruch wirnikowy i ona się tak obraca.
To jest właśnie wirówka, która jest napędzana na pewno siłą mięśni, bo są i wirówki elektryczne, ale wykorzystywane w większych pasiekach. Nasza akurat wygląda tak. Jest wykonana z kwasówki, nierdzewki. Zależy kto pod jaką nazwą słyszał właśnie o tym materiale. A tutaj mam cukier. Pewnie Państwo zastanawiacie się, co wspólnego ma cukier z naszymi pszczółkami. A ma wiele wspólnego. Po pierwsze, cukrem podkarmia się pszczółki, jak i dokarmia. To są podobne, ale jednak troszkę inne pojęcia. Najpierw zacznę od podkarmiania. Podkarmianie to nic innego jak taka czynność, którą wykonuje się wiosną, aby wzmocnić pszczółki, zachęcić do intensywnego czerwienia, czyli składania jajeczek przez królową matkę. Można też podkarmiać początkiem sierpnia. Natomiast to drugie pojęcie, dokarmianie, dokarmiamy pszczółki przed zimą. I dokarmianie już musi być intensywne, czyli ten syrop musi być gęstszy, a syrop do dokarmiania pszczółek to wykonuje się przede wszystkim z cukru. I do dokarmiania używa się takiego roztworu, który zawiera 1,5 kg do 2 kg cukru na litr wody. I ten roztwór umieszcza się w podkarmiaczce. A jest wiele rodzajów podkarmiaczek, ale jak ja przedstawiałam ul wielkopolski, to i przedstawię dokarmiaczkę wielkopolską, drewnianą. Już wymieniam. To jest ta podkarmiaczka wielkopolska.
Jeżeli uważamy, że nie jest ona dosyć szczelna, warto ją uszczelnić dodatkowo. Do niej wlewamy roztwór, syrop dla pszczółek. W tej podkarmiaczce widzimy takie patyczki, a one muszą być ładnie obrane z kory i czyste, ponieważ to jest taka jakby wysepka dla pszczółek, kiedy one siadają tutaj, aby po prostu pobrać sobie ten syrop, odżywić się nim. Jeżeli one nie miałyby utworzonej takiej sztucznej wysepki, to uwierzcie Państwo, że te pszczółki by się nam potopiły. Także zawsze trzeba właśnie sięgnąć po tą fachową wiedzę, że jeżeli się rozpoczyna hodowlę pszczół, to wtedy wiemy chociaż co robimy, a czego robić nie wolno. Możecie sobie Państwo zerknąć na stalowowolską pasiekę, bo tamta była akurat na wsi. Te pasieki są podzielone, nie są duże. Ciągle się nam rozrastają. Coraz więcej pszczółek się pojawia u nas. Robimy coraz więcej odkładów i jest coraz bardziej gwarno, głośno i wesoło. I tym właśnie filmikiem chcę się z Państwem pożegnać. Jeszcze też mogę powiedzieć, że nieraz na ulu kładzie się takie kamienie, aby właśnie tutaj bardziej wzmocnić te daszki ula, żeby one nie spadały nam przypadkiem. A już się z Państwem żegnam i życzę wszystkiego dobrego. Natalia Żurecka-Gil.